Cześć, z tej strony K czterdzieści dwa i dzisiaj zrobimy sobie Overwatcha. Jest już wieczór, jest już, już dziesiąta godzina. W sumie za jakieś pół godziny wychodzę, ale mniejsza z tym. Jeszcze zdążę nagrać Overwatcha. I może Slicerio. Zobaczymy, jak mi pójdzie. Ale naprawdę na moim kanale będzie często Slicerio, bo zarąbiście mi się ta gra podoba. Mapa Cage. Runda szósta.
Smoke. Laying down smoke.
Ma podejrzany próbuje hopy, lecz
Incendiary out. Grenade out.
nie wiem, co to miało być.
Grenade out. Deploying flashbang. Throwing smoke.
Hm. Śmieszniejsze jest to, że mam przeglądarkę odpaloną i F P S-ów mi połowę zżera.
Flashbang.
I nagrywanie. sześćdziesiąt. No, panu podejrzanemu nie wychodzi, ale teraz mają takie teko. Już w sumie fulla na teka. Dobra, ma fraga.
Throwing smoke.
Reloaduje dwadzieścia dwa ammo. Widać wysoko ranga. Ma granaty, nie użyje ich. To gold jest. Gorzej niż gold. Znowu trafiliśmy na mecz silverów. Zobaczcie ich celowniki. Zobaczcie, gdzie on ma celownik. No, tłumnik zaczęła założyć.
Defusing.
Jest jeden na jeden, ale tłumnik podstawa. Defuje to? Zdefował. <laughs> Ojej, pan podejrzany, zawiedziony pewnie.
Lock and load.
Ja dzisiaj się zawiodłem, bo tak samo mi kurwa zdefował. Wkleję wam gdzieś tutaj tą akcję z boku.
Laying down smoke.
To było też na cashu. Podejrzany nie gra, nie gra jakoś podejrzanie, bo gra jak totalne zero. No dobra, nie, nie hejtujmy pana podejrzanego. Ta gra, ta, to mu sprawia przyjemność. Niech sobie gra. Kiedyś przyjdą czasy, że się nauczy grać. Czemu go zgłosili? On ma, kurwa, jeden na plusie frag. K D jeden jeden. Znaczy no, jeden, jeden siedemdziesiąt coś. Tak? Co ja gadam?
Deploying flashbang.
Tak przycelował dziwnie, ale... Tupał mu na sajdzie, słyszał go. I ładnie go wyciągnął. Zawsze tawka mi się podobała.
Smoke.
W sumie bardziej mi się podoba ten elitar, e, elitarna niż elektryczny. <laughs> Dziwne, że ten Nate tak mało mu zadał, ale śmiesznie wybuch. To jest jakiś Silver, on jeszcze nie ogarnia, który, którzy są jego. Dobra, na plecy jeden mi wchodzi. Jeden mi wchodzi na plecy za trzy, dwa, jeden. Nie strzela, strzela. Zobacz. Olał w ogóle tego z side'u. Dobra, poradzili sobie chłopaki. Cisną, cisną, nie, nie ma co gadać. Ostry Silver. Ale to kampę podniósł. Oru. Teraz może ich zaorać. Chociaż nie, nie jest w stanie tego wygrać, nie ma defa. Już by musiał być side odbity, żeby to ograć. No i prawidłowa decyzja sejwuje. Powinien się wcelować w tego my... maina. I to robi. Dobrze, po fragu uciekł. Prawidłowa reakcja. Jak najbardziej. Ale zobaczcie, tam, tam dwóch gra, co mają na plusie. Ostatni ma zero killi, przedostatni trzy.
Laying down smoke.
Jeszcze jeden jest na zero.
Throwing smoke. Throwing a grenade.
Nie wiem, czy to pan podejrzany ma lagi, czy ja?
Throwing flashbang. Laying down smoke. Smoke. Flashbang.
Ale pan podejrzany jest czysty. Stamtąd poleciał flash.
Throwing fire.
Zrobi coś ciekawego?
Deploying flashbang.
Nic nie zrobi ciekawego. Dobra, puszczamy.
Ładnie się wcelował. Hmm. O kurczę, jaki refleks. Czyżby się ukrywał?
Flashbang.
Nic nie widzi. Ucieknie na site? Nie. trzynaście ammo masz, człowieku. Nie widział go po prawej? Pojedynek mistrzów. Wow. Nie kumam, z czego są te lagi. A czekajcie, zobaczę, z czego są te lagi, zobaczę, laguje, ale to chyba jego, bo on tak skacze, kurwa. Inni biegną normalnie, a u niego lagi. Widać jego ping? Aha, dobra, już to nieważne. Nie było pytania, czego są lagi. sto czterdzieści pingu. Mało realistyczne na ten ping. Chociaż wiecie co? Ja widziałem kiedyś e, cheaty. Znaczy grałem z cheaterem. Co niby miał lagi, niby miał ping, ale u niego było wszystko normalnie, nie? Jego ciężko było trafić. I to był cheater, bo waka dostał. Więc nie wiem, czy nie zgłosił mu tutaj innych oszustw. Bo on widać umie tak grać, bo ma jednak statystyki piętnaście pięć. Na pingu sto pięćdziesiąt cały czas. Tam mają sześć pingu i sobie z nim nie radzą.
Throwing smoke. Smoke. Grenade out.
Bo widzieliście wtedy jego refleks? Nie wiem, czy to właśnie nie są te kurde cheaty od tego, od do, do lagów. Co powodują lagi, ale tylko u, u nas to widać. Ładny nade. pięćdziesiąt osiem H P. Dobry flash, aczkolwiek nic nie zrobił temu na blisko. On by dobrze zadziałał, jak jakby był ktoś na sajdzie.
Let's go.
Rozdaje skiny pan podejrzany. Bogactwo, chwali się. Ma kosy? Nie ma kosy chyba.
Laying down smoke.
Nie wiem, czy on wyjmuje.
Throwing smoke.
No, ja myślę, że trafi. O Jezu. Swojego by trafił. Niby ma lagi, a zobaczcie.
Throwing smoke.
Hmm. Ja bym go mimo wszystko zgłosił za te inne oszustwa, bo nie wiem jak, jak to uznają. Czy za takie coś jak, że powoduje ping jest wak, czy nie. I za to dostał reporta. W H nie miał, ani aima. Chyba tak. Ja bym to zaznaczył, żeby sprawdzili go dokładniej. Tylko po to. Dobra, dzięki za oglądanie, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i cześć do następnego odcinka.
Na co plantujesz?
Na sajdzie?
Defusing, defusing.